Halo, halo moje mordeczki, witam Was serdecznie w kolejnym omówieniu patch note'a. No tym razem do gry wjechały naprawdę ostre zmiany, bardzo dużo takich naprawdę prostych, podstawowych rzeczy, których brakowało tej grze z tygodnia na tydzień. TL staje się naprawdę jeszcze bardziej kompletną grą. Ja osobiście jeszcze bardziej chcę w to grać, nawet na tej Korei, po prostu no to, co się dzieje, te zmiany wszystkie, no to w końcu nabiera takiego kształtu. Gra już jest naprawdę bliska ideałowi, ale teraz dzięki tym kolejnym zmianom, no naprawdę ten szlif to jest coś wspaniałego, ale nie będę tutaj się rozwodził, bo nie o to chodzi, nie będę Was nigdzie zapraszał, chcecie to wbijecie sami. Tyle, lecimy z materiałem, bo naprawdę będzie dzisiaj, wydaje mi się, sporo treści. Dobra, to zaczynamy. Zaczynamy z patchem, z patch note'em, z update'em 22/5, który naprawdę bardzo dużo fajnych opcji wprowadził. Pierwszym takim featurem naprawdę OP jest Combat Power. CP, czyli ten tak zwany w innych gierkach GS. Teraz jest to super sprawa, dlatego że bardzo często na te dwójkach trafiało się, że wpadali goście, którzy mieli, nie wiem, 7000 życia, nie mieli mocy leczącej, byli bardzo słabymi tankami, którzy nie trzymali agro. DPS po prostu był karygodny w ich przypadku, po prostu mogli się prześliznąć. Teraz na podstawie tutaj mamy to opisane levelu postaci, skillsów, naszego ekwipunku, tego czy jest podniesiony czy nie, i poziomu naszej danej broni, czyli tego po prostu wyskilowanego poziomu broni, tego pasywnego, jest zliczany właśnie ten Combat Power. Super sprawa, naprawdę się cieszę, że to weszło. Nie mam dużo, bo mam jakieś 3000, chyba 150, coś takiego na swojej postaci, ale tak jak mówię, do T2 mi jest daleko, zresztą mój set, który tam używam na healerze, to jest taki bisowy, więc nie będę przychodził na te dwójki, tylko czekam teraz, żeby sobie broń skrafcić. Dalej, teraz tak, każdy boss w Paola Dimension, czy w tych naszych kooperatywnych dungach, ma teraz minimalny poziom GS-u, który musimy mieć, żeby w ogóle móc się zapisać na niego, żeby móc do niego wejść. Super sprawa, w Lost Arku to było, to naprawdę wiadomo, ten Combat Power nie jest adekwatny do tego, co gracz sobą reprezentuje, bo jak wiecie albo też nie wiecie, to, że ktoś jest mocny, silny, ma fajny gear, nie oznacza, że ogarnia mechaniki, które tutaj występują i no troszeczkę może zawsze zabraknąć tego ogarnięcia, co się będzie kończyło i tak wipe'em, ale naprawdę super sprawa. To samo właśnie jeżeli chodzi o ten party matchmaking, ta sama sytuacja, musimy mieć określony nasz combat power na takim minimalnym, przynajmniej na tym minimalnym poziomie, żeby móc w ogóle zaaplikować do wejścia na gierkę. Dalej, jeżeli chodzi o opcję w Party Finderze, teraz zakładając nasze party, jest tak, że jeżeli mamy przykładowo tak jak tutaj 600 combat poweru, to inne osoby, które będą dołączały, nie będą mogły mieć niższego niż określone tutaj przez nas, a nie mniejszy od tego, który mamy combat power. Naprawdę to było coś, czego brakowało w tej gierce. Na szczęście mamy już teraz komplet. Dalej, kolejna mega naprawdę zmiana polegająca na dodaniu specjalnych presetów pod nasze główne statystyki. Dla osób, które grają tylko dwoma broniami, no to nie stanowiło większego problemu, ale tak na przykład ja miałem w swoim zestawie jeszcze Daggera i grałem sobie Bow Dagger, no to potrzebowałem tego Dexa więcej i przeskoczenia na powiedzmy kolejny bodajże piąty próg, czyli do 50 punktów Strength'a, żeby mieć dodatkowe 10% na Heavy Attack Chance. To samo Mistrzostwo Świata. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Ogólnie te presety to super sprawa, bo wraz z presetem, jak sobie wybieramy przykładowo dwójkę, mamy goliznę i musimy sobie wrzucić jeszcze raz wszystkie przedmioty, które są dla danego setupu i oczywiście wybrać odpowiednią ilość, powiedzmy, tych naszych głównych statystyk po to, żeby móc sobie dostosować te właśnie punkty, bonusy pod aktualny kolejny nasz zestaw, kolejny nasz setup no, naszej postaci, tego jak ogrywamy giereczkę. Ok, lecimy teraz dalej, a dalej mamy coś takiego jak rozszerzenie możliwości wykonywania naszych kontraktów. Jak wiecie z moich materiałów takich guide'owych, w grze mamy do czynienia z dwoma typami kontraktów. Pierwsze to są resistant kontrakty, czyli te standardowe, które się odnawiają po 10 sztuk dziennie, a drugimi są allied kontrakty, czyli te powiedzmy, które otrzymujemy albo z punchy, albo kupujemy sobie 24 sztuki raz w tygodniu. Pamiętacie na pewno, że był taki lekki problem z tym, dlatego że nie mogliśmy na przemian, po prostu nie mogliśmy sobie kumulować tych pięciu alliedów i pięciu kontraktów resistant, a teraz zostało to umożliwione i możemy mieć aktywnych 5 kontraktów Allied, czyli tych niebieskich scrolli, i 5 kontraktów Resistant, czyli tych zielonych scrolli. Super sprawa, dlatego że nieraz było to problematyczne, bo nie wiem, party się nam skruszyło, przestało się nam chcieć powiedzmy na danym publiku ogrywać jakiś powiedzmy content, żeby sobie wykonywać te alliedy i wtedy szkoda było usuwać tych alliedów z naszego quest loga, abandonować po prostu zlecenie, tylko po to, żeby móc sobie płynnie po te 5 sztuk wykonywać tych właśnie zwykłych resistant kontraktów. Teraz już nie musimy żadnych kompromisów stosować, możemy sobie oddzielnie farmić po 5 sztuk powiedzmy tych kontraktów Allied i po 5 sztuk kontraktów tych standardowych, codziennych, które się resetują po 10 sztuk. Dodatkową opcją, gdzieś tutaj to było napisane, tak, jeżeli korzystamy z Blessing of Solisium, otrzymujemy dodatkowe dwa sloty, jak tutaj widzicie mamy 7 na kontrakty Resistant i dodatkowo 7 na kontrakty Allied. Też super, super sprawa, na pewno osoby, które korzystają z tej aury i tak samo my, którzy będziemy korzystać na Europie, no odczują lekkie przyspieszenie po prostu możliwości wykonywania tych zleceń.
Kolejną naprawdę super, mega potrzebną i naprawdę bardzo, bardzo dobrą zmianą jest ujednolicenie skillbooków, czyli tych książek, które są wymagane do podnoszenia naszych skilli, i to pasywnych, i aktywnych. Teraz po prostu dostajemy jedną książkę danego grade'u, czyli albo zieloną, niebieską, bądź też fioletową i możemy sobie ją użyć do każdego rodzaju broni. Nie musimy się specjalnie, powiedzmy, specjalnie wybierać, wybrać sobie za dużo jakichś książek. Teraz to wszystko jest po prostu wrzucone do jednego wora. Bardzo super zmiana, bo to było taką przeszkodą w bardzo wielu przypadkach, żeby się efektywnie progresować. Dodatkowo jeszcze pokażę Wam, jak wygląda zamiana tych teraz obecnych skrzyń, które mamy na i czy tych książek, czy skrzyń ze skillsami, z naszymi skillbookami, na te właśnie uniwersalne. Ale to za chwilkę Wam właśnie pokażę. Tak jak powiedziałem, w takim materiale, no w tej części materiału, gdzie będę pokazywał te zmiany, jak one wyglądają faktycznie in-game. Dalej, zmiany lekkie, oczywiście w balansie tutaj pewnych broni, tutaj podkreśleniu wymaga, nie wymaga, no ale jest znerfiony lekko damage z Poisona na Daggerach z 1,5 do 0,8%, no tak powiedzmy, no troszeczkę się zmieniło. Dodatkowo damage z Tevent Sworda i no, z wszystkich broni ogólnie, praktycznie tych archbossów, akurat tego powiedzmy typowego Sworda został zboostowany, jak widzicie, o 100%, o dodatkowe 100% na czwartym poziomie, także fajna sprawa, że tutaj takie rzeczy się podnoszą, bo tak jak mówili to w trzecim live'ie, devowie będą się starali nadążać za po prostu dopieszczaniem, boostowaniem tych broni, żeby one zawsze były najlepszymi broniami. Także jak na początku gry sobie na Europie wyfarmimy jakąś broń z Teventa, czy to z Blood Queena, po prostu będziemy ją mieli pewnie do końca naszego życia w grze, że tak powiem. Dodatkowo, co tutaj mamy? Jeszcze kolejne zmiany w rezurekcji. To też jest fajna sprawa. Teraz po śmierci, czy to będzie na dungeonie, czy na rajdzie, po prostu odradzamy się z pełną ilością życia i many. Super sprawa, to zawsze było problematyczne, bo czasem się zdarzało tak, że trzeba było szybko dobiec do jakiegoś bossa i w międzyczasie musieliśmy jeszcze obciążać healera, czy korzystać z Crystal Potionów, żeby to życie sobie, powiedzmy, szybko odblokować. Zmiany takie detaliczne, jeżeli chodzi o wieżę, tutaj nie ma nic takiego specjalnego. Gildia. No, w gildii została wrzucona z powrotem karencja, czyli teraz musimy poczekać, po wyjściu z gildii musimy poczekać 36 godzin, żeby móc się przyjąć ponownie. Dobra sprawa, bo jak wiecie, karencja, jeżeli chodzi o dzielenie przedmiotów czy udziału w raid w gildiach, w gildyjnych rajdach została zniesiona, a teraz dodatkowo te 36 godzin, czyli powiedzmy te no, półtora dnia jest wprowadzone. Bardzo dobra zmiana.
Dodatkowo w interfejsie gildyjnym pojawiła się dodatkowa taka, widzicie, zakładka z informacją taką szybką, już teraz nie musimy najeżdżać na naszego, powiedzmy, ziomeczka z gildii, tylko od razu widzimy, jakim zestawem broni czepie. Zmiany w PC Roomie. Dużo osób ostatnio pyta mnie, co to jest ten PC Room. Część z Was myśli, że to jest nowa jakaś, powiedzmy, pay to winowa, jak tam też usłyszałem, taka funkcja. To nic mylnego, to po prostu jest bonus za spędzony czas w kafejce internetowej w Korei, którą gracze koreańscy spędzają podczas gry w TL, za to są nagradzani. Tutaj są lekkie zmiany, możecie sobie rzucić okiem, jakby Was to ciekawiło, tylko tak wiadomo, tylko tak naprawdę no, dla swojej takiej zaspokojenia swojej ciekawości. Co tu mamy dalej? Super sprawa tak samo, która została wrzucona do gierki po chwilowym jej braku, czyli linkowanie, powiedzmy, jeżeli jesteśmy na jakimś poziomie, na jakimś publiku, teraz możemy sobie zlinkować na szybko party, to za chwilkę Wam pokażę, jak to działa, na wyznaczony przez nas channel i możemy bardzo szybko znaleźć ziomków do gierki. Tak samo wygląda sytuacja w Pola Dimension, czyli w tych kooperacyjnych dangach. Teraz również w bardzo szybki sposób, poprzez kliknięcie możemy zlinkować od razu nasze gotowy link do dołączenia do naszego party. W top listach jakieś zmiany, tutaj z tego co kojarzę nic takiego jakiegoś mocno zmieniającego nasze życie, jakieś zmiany dla użytkowników kontrolera, czyli kolejna jakaś powiedzmy zmiana dla graczy, którzy będą grali w Korei którzy będą grali w Europie na padach, fiksy z UI-em. Z business card nie było takich większych problemów, z kostiumami był taki śmieszny glitch, taki błąd, no nie glitch, to był po prostu błąd wizualny, gdzie jeżeli graliśmy postacią żeńską, zalogowaliśmy się do gry, to głowę mieliśmy kobiecą, szyja była bardzo krótka i dodatkowo cały korpus, cała reszta ciała była męska. No to właśnie już zostało usunięte, poprawione. Z takich tutaj rzeczy, no tu chyba z tego co kojarzę nic nie ma takiego nadzwyczajnego. Otrzymaliśmy nowego check-ina, dodatkowo pewną funkcję, o której za chwilkę sobie porozmawiamy. I tutaj jeszcze nowy Battle Pass wleciał, to Wam za chwilkę pokażę, jak to wygląda w grze. Co do nowego check-ina, ten jest zdecydowanie lepszy niż to, co dostaliśmy ostatnio. Ostatnio to była jakaś padlina, teraz pozdrawiamy padlinę. Teraz mamy, jak tutaj widzicie, naprawdę fajne, fajne nagrody. Możecie sobie rzucić okiem na to, nie będę się rozdrabniał, co jest czym. Za chwilkę pokażę, jak to wygląda na gierce. Dodatkowa, nowa taka, powiedzmy, zawartość w grze. Jest to takie nagradzanie graczy za czas spędzony w grze. Od 5 do 180 minut otrzymujemy super rzeczy z tego ostatniego boksa tutaj, jak widzicie, za chwilkę Wam też pokażę. To jest taki lucky bag, z którego możemy wydropić od 100 tysięcy do 10 milionów solantów. Także fajna sprawa, mam nadzieję, że się uda chociaż jedną skrzynkę otworzyć, żeby z niej wyleciało 10 baniek, bo solanty, jak wiecie, są bardzo potrzebne. Kolejna sprawa to jest dodanie nowego Battle Passa do gierki. Tutaj ta jego zawartość jest już znacznie taka, powiedzmy, Bogatsza, ciekawsza, nie ma tam tak samo pay to winu, jest tylko i wyłącznie, tak jak mówiłem to zawsze, pay to progress, po prostu dostaniemy parę fajnych rzeczy, które przyspieszą naszą, powiedzmy, nasze budowanie postaci, ogólny rozwój. Cena jest ta sama, 19 900 koreańskich wonów, czyli dalej to jest około 90 zł. Guide'a nie będę omawiał, bo to jest po prostu standardem, nie ma tutaj nic innego. Tutaj na szybko przejdę te tabelki, a za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda po prostu w gierce, bo tutaj no jakbym to zaczął wszystko omawiać, to by to trwał ten materiał nie tyle, ile planuję, czyli te 15 minut około, tylko pewnie z pół godziny. Dobra, teraz przechodzimy szybko do pokazania tego, co zmieniło się w gierce. Ok, jesteśmy teraz w naszym ukochanym TL-ku. Troszeczkę Wam pokażę, jakie te zmiany nadeszły. Zaczniemy sobie od tego check-ina, o którym Wam mówiłem. No tutaj już są dużo lepsze rzeczy, jak sami widzicie, skrzynki, no tutaj akurat Resurrect Coiny to nie jest jakieś OP. Mamy gemy do craftowania, powiedzmy, tych naszych growstone'ów. No i wszystko fajnie wygląda. Mamy paczuszki, tutaj widać jest, jeszcze przeciągniemy gemy. Fajna sprawa, jak za darmo, dobra cena. Dalej, tutaj mamy ten Accumulation Login Rewards, czyli właśnie te nagrody. Tutaj jest ta skrzyneczka. Czekajcie, muszę przerzucić swoją gębę na drugą stronę. O, widać więcej, widać lepiej. To jest ta skrzynka, jak widzicie, to ta promocja trwa do 11 czerwca. Miejmy nadzieję, że to będzie kontynuowane, bo nie wszyscy jesteśmy graczami koreańskimi, żeby móc sobie z takich, powiedzmy, dodatkowych profitów korzystać. No fajna sprawa, 10 baniek trafić solantów to jest naprawdę syto, syto grubo. Tu jest ten PC Room, o którym troszeczkę powiedziałem. No widzicie, jak to wygląda. Dobra, przejdźmy teraz do tych zmian, które są tutaj takie, powiedzmy, najbardziej dla nas OP. To, co mówiłem, właśnie ten nasz Combat Power, który jest określany na podstawie wielu czynników, między innymi naszego EQ, naszych statów, naszego poziomu, naszego rozwoju skillsów. Tak jak widzicie, mamy trzy darmowe tutaj po prostu przejściówki. Ja sobie tutaj to porobiłem. Tutaj mamy drugi. Jak sobie przejrzymy teraz trzeci, to tak to wygląda wszystko, jeżeli zaczynamy od nowa dwójkę i trójkę. Super sprawa, wszystko możemy sobie spersonalizować. Jak wiecie, no, budowanie kolejnego EQ, podnoszenie jego poziomów i wbijanie traitów to jest po prostu proces naprawdę wielomiesięczny. To nie jest parę tygodni, bo nie da rady tego zrobić parę tygodni, ale taka opcja jest naprawdę czymś pięknym. Kolejna rzecz to są te nasze właśnie, już tutaj muszę się znowu przerzucić, to są nasze skrzyneczki. Nie wiem, czy tutaj jakieś mam, niestety nie mam. Szybko sobie podlecimy do naszego tutaj storage'a, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Naprawdę, no, mnogość tych zmian, które weszły do gry, to jest coś pięknego. I tak, nic nie zasłania, nic nie zasłania. To są nasze skille. Jak widzicie, dzięki tym zmianom możemy tak naprawdę bardzo dużo miejsca sobie znowu, że tak powiem, kurczę, zaoszczędzić. Weźmiemy kilka sztuk, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Klikamy sobie na skillsy. Takie to są te nowe książki uniwersalne, które właśnie weszły do gry. Żeby je te, powiedzmy, dla SNS-a zmienić na te topówki, dajemy dissolve. Proces jest bardzo tani. Tutaj wychodzi po 10 solantów za książki. Klikamy. Mamy książki. No i tak możemy sobie po prostu z każdym fantem zrobić. Ja tego wszystkiego nie będę robił, tylko wam pokażę, jak to wygląda. Nie chcę tracić waszego czasu. No jak widzicie, mamy książeczki. Teraz klikamy sobie na nie. Dodatkowo taka ikonka jest tutaj teraz dodana, dzięki której możemy się od razu przenieść do interfejsu podnoszenia właśnie tutaj naszych wszystkich skillsów. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o ten CP, albo jeszcze wejdziemy sobie na gildię, tu coś się świeci. Nasi członkowie. Jak widzicie, klikamy, mamy pokazane, jakim zestawem typ gra. No tutaj akurat jestem ja. Na offline'ach też to widać, te osoby, które się chyba zalogowały ostatnio albo nie, tak. Jakoś to jest dziwnie, ale w każdym razie już mamy tą nową opcję tutaj, nową zakładkę Weapons.
정리의 영 소질이 없냐 뭘? 말만 하면 내가 희귀한 순서대로 정리해주겠다고.
Co tu jeszcze miało być? Kooperatywne dangi. Teraz jak widzicie, no to już tak troszeczkę się nakłada, to pewnie zostanie zmienione. Zobaczmy sobie, to chyba są to, o, na przykład mamy basiki. Na basiki teraz minimalny CP to jest 1600, na challenge 1900. I możemy wejść, ale żeby znaleźć na przykład party, teraz jak w tym samym interfejsie nasz lider ma CP 3300 i zawodnicy muszą mieć taki sam bądź wyższy CP, żeby móc w ogóle dołączyć do tego właśnie party. Jeszcze taka jedna opcja, jeżeli chodzi o ten matchmaking, to jest to samo, po prostu musimy mieć określony CP, żeby móc korzystać z tego właśnie systemu matchmakingowego. Jeszcze taka opcja, która weszła i mi się przypomniała, są to właśnie te public dungi.
뭘 맡길지 모르겠으면 물어보라고 해. 재료만 딱 골라서 맡아주겠다고.
Przykładowo, a dobra, weźmy sobie Shadow Crypt i teraz możemy sobie po prostu w łatwy sposób bardzo szybko znaleźć grupę. Klikamy na link. Tutaj tego nie widać, muszę się znowu szybko przerzucić. Klikamy na link, tak jak widzicie, tutaj od razu się robi hiperłącze. Klikamy Enter, wiadomość jest wysłana. Ziomów szukamy. Mamy przynajmniej, możemy łatwiej kogoś znaleźć do party. Ok, zostały nam jeszcze dwie rzeczy do omówienia. Tą pierwszą z nich są właśnie te kontrakty. Tutaj jak widzicie jest informacja dla kontrakt resistant, mamy oddzielną powiedzmy tutaj rubrykę. I teraz jak sobie weźmiemy te allied kontrakty, no to wtedy mamy tutaj dodatkowe 5, możemy sobie wziąć tych alliedów i możemy je jednocześnie robić, a posiadacze właśnie tej Solisium, Blessing of Solisium, dodatkowe mają dwa sloty, czyli możemy dwa razy po 7 sobie robić.
재료는 많으면 많을수록 좋지만 무겁게 들고 다닐 필요는 없다고.
I o czym też miałem powiedzieć? O Battle Passie nowym.
Zasłaniam, nie zasłaniam, super. Kostium nie jest jakiś, powiedzmy, mocno taki piękny. O, takie coś jest, no. Zaraz go zobaczymy sobie jeszcze pewnie w butiku. No i co tutaj mamy? No, nie ma tu pay to wina, jedynie ten pay to progress. Możemy sobie szybciej trait unlock stony skrafcić. Tu powolutku wam przelecę, jaka jest pełna zawartość tego Battle Passa. Możecie rzucić okiem. Pamiętajcie, że darmowy mamy za darmo. Nie musimy niczego płacić, żadnego wykupować abonamentu, innych dziwnych rzeczy. To wszystko, co jest u góry, co nie jest wyszarzone, jest dla nas dostępne za free. No to jeżeli mamy za free, więc nie chcemy, a nie chcemy korzystać, powiedzmy, z płatnych opcji, w dalszym ciągu możemy cieszyć się jakimiś, powiedzmy, drobnymi, ale jednak nagrodami. No wiadomo, Battle Passy są teraz praktycznie w każdej grze, tak już niejednokrotnie o tym rozmawiałem, mówiłem, czy tak gadaliśmy właśnie na Discordzie i teraz jeszcze ten Mirror Batik, kostiumy, nowy kostium, to będzie kostium ten, takie coś, no, co tam się komu podoba, taka szmata, no bez szaleństwa, bym powiedział. No taki wiadomo, tak, ostatnio też mówiłem w Maznewsie, jeżeli ktoś jest pasjonatem gierek i skupi się na jednym tytule dość mocno, to warto sobie takie rzeczy zbierać, bo to dla własnego siebie jest nawet fajnie sobie przyrzucić taki skin. Gra będzie miała za jakiś czas parę już tam pewnie miesięcy, lat. Zawsze będziemy mogli szpanować w jakimś miejscu takimi fantami. No myślę, że możemy teraz pomalutku przejść sobie do podsumowania. Tutaj trochę wyszerzymy, żeby to jakoś wyglądało. No jak widzicie, moi drodzy, gierka w dalszym ciągu prężnie się rozwija. Brakuje jeszcze paru rzeczy, takich jak na przykład ten, kurczę, jakiś deps, heal i treat meter. Myślę, że to też niedługo wleci. Gra naprawdę z miesiąca na miesiąc nabiera innego kształtu, zmienia się niesamowicie. Co dopiero będzie, jak wejdzie ten ogromny dodatek, to CE w lipcu, gra już całkowicie obróci się o 180 stopni. Pamiętajmy, że czerwiec też będzie obfitował w dodatkowe feature'y. Mają zostać dorzucone do gierki tryby PvP, ogólnie będzie większy nacisk na PvP, kooperację jeszcze większą w lipcu i po lipcu, po tym CE mamy dostać rajdy chyba 12-osobowe z tego co kojarzę, więc też to będzie content na pewno wymagający z jeszcze lepszym gearem. Dostaniemy kawał kontynentu, no naprawdę każdy ten praktycznie update, albo przynajmniej co drugi, albo dwa takie, dwa, trzy update'y w miesiącu, to po prostu jest tak sroga zawartość, tak rozszerzona, że nie jedna gra przez pół roku, tak to powtarzam, nie otrzymuje aż tylu zmian. Dobra, kończę to gadanie, bo tu trochę zeszło. Wydaje mi się, że wszystkie te takie najważniejsze kwestie zostały poruszone.
Już powinniście wiedzieć, co się zmieniło i to gracze ci, co aktywnie grają na Korei, ci, co oczekują na Europę, żeby później nie mieć tyłu, żeby być na bieżąco i wiedzieć na tyle, na ile gra się zmieniła dzięki tym właśnie mojej serii tych wszystkich patch note'ów, bo wystarczy sobie ten pierwszy patch note przejrzeć, pierwszego Mass Newsa czy tam drugiego i zobaczycie, jak to wszystko się pozmieniało i wizualnie, i po prostu tak bardziej jest to wszystko teraz no, łatwiejsze do użycia, bardziej wygodne, bardziej efektywnie się gra i przyjemniej. Tyle. Kończymy na dzisiaj. Zapraszam na Twitcha jeszcze tylko. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Bye.